Dobry dzień albo dobry wieczór. Pierwsza w nocy. Sobota, 7 czerwca. Jedziemy na operację Furia aż do Głogowa. Ja już się tu trochę spakowałem wcześniej, także tylko karabin i amunicja wjeżdża do środka. Zaraz idziemy po Pawełka. Pawełek to czarny koń tych zawodów, nie no. Tak naprawdę to po prostu nam towarzyszy jako dobry kolega. Potem idziemy po Kowala. I potem, o kurwa, chyba nie pasuje. No. Chociaż kurwa. Ty, jakby stąd było. Akcesoryjna waliza do BM. Polecam. Dobra. Kurwa, przed nami 500 km. 5 godzin jazdy. A Paweł mieszka bardzo blisko, mam tylko 5 minut do niego. Do Kowala z kolei 40. A potem lecimy A2 do Poznania, za Poznaniem na południe do Głogowa i będziemy na miejscu, czyli jakieś dobre 5 godzin z hakiem jazdy. Jest mistrz ceremonii, kurwa. Ty, ale ty ten kilometr 10 minut szedłeś spod domu?
Weź mnie off. No.
Ty, on ma jeszcze taki wózek babciny na kółkach. Nie wiem, gdzie on go...
No to się, ała, to się plecak położy, to tego.
Nie wiem, gdzie on go wsadzi.
To się plecak.
Ty, kurwa, nie z tej strony. Weź.
Sięgnij.
Sięgnie?
Tutaj też jest chyba dwustronny.
A z tamtej sięgnie?
Tutaj tak.
Kurwa.
Właśnie, o tej godzinie to może na środku, kurwa.
Nie sięgnie. To tamten też, kurwa, nie sięgnie.
No.
Elo.
Elo.
Siema, grubcio.
Elo. Spotkanie po 12 latach.
No.
O, przytulaski.
Wejdzie mój kodzik?
Ja nie wiem, czy tu w ogóle coś wejdzie jeszcze, nie?
Ja mogę ten plecak wyjebać, to tam coś się wpierdoli.
Z głową trzeba, tak?
A pompę to możesz na ten, na tylne siedzenie.
Na kolana?
No. Kółka trzeba zdemontować.
Co?
Da się?
No i chuj.
Co to?
Rączka była.
A.
Nie wejdzie, ty. I wyjmij. Zawleczkę wyjmij najpierw.
Kurwa, wybuchnie. Wsadź przodem.
Tak?
No.
No kurwa, ten to ma łeb.
Git. Jest. Buła wciągana, paruwa jest lizana.
No, chcesz gryzka? Proszę, poczęstuj się. Nie dla psa, dla pana to. Tu dla ciebie pomarańcza. Co ty palisz?
Jednorazowy sobie wziąłem.
Kupisz sobie?
Co?
Kupisz sobie jedną żywkę?
No. Ja to wszystko palę, kurwa.
Kupa.
Głupa też.
Ile taka?
Jednorazowa? 30 zł.
Za 50 takie.
Na ile masz ten?
No tam jest 30 tysięcy.
Ile?
30 tysięcy, no i dwa smaki mają.
Co ty gadasz?
30 koła buchów?
No to ten, sprowadzane są z Anglii chyba, wiesz?
To ten.
25 zł za sztukę, a oni biorą 100% marży, czy 50, no to...
Ła.
Spoko smak.
No ale strasznie w gardle wali potem. Czujesz się jakbyś, kurwa, nie wiem, jakiegoś kreta wypił albo coś.
Co, zamieniamy się?
No, idę spać.
Z kim będę gadał?
Nie będziesz gadał, bo ja będę spał. Idziesz w wansach na mokrym torze?
Nie no, mam low już. Czarny.
Muszę otworzyć bagażnik.
To otwórz guzikiem. Nie ciąg pan, bo blokujesz. To jest automatik.
Sorry, kurwa, ja nie jestem przyzwyczajony, nie mam takich rzeczy.
Może kabanosy opierdolę jeszcze, zanim pójdę spać.
Ja też na miejscu sobie zjem.
Musimy zjeść to, co przywiozłem. Kobieta mnie zajebie, jak nie.
Wiesz, może być tak, że jak zjemy przed zawodami, to w połowie sranie złapię.
Idziemy?
Ta.
Jedziemy, kurwa.
Słyszeliście to?
Co?
Spierdolił się.
Ja tam, nie, tam wraki stoją. Chyba.
<laughs> No idealnie, pasuje.
Ta, tam wraki stoją.
Bokiem poleci?
Nie. Przecież tak będziesz siebie przebierał. Nie, maski nie, jednak nie, gorzej.
Się nie śmiej.
Skanowanie kodu kreskowego.
Idziemy? Zamykaj pierdolnik. Plecaczek zamknij.
Może trafisz.
Dobra, słuchajcie, witamy Was bardzo serdecznie na kolejnej furii. Patent na twarze.
Pijana. Pijana. Jeszcze raz, witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy na strzelnicy Antrans. Zobaczycie, jak wygląda ten obiekt, jak się Wam tutaj strzela. Najważniejsze, jak zawsze, kwestia bezpieczeństwa. Poruszamy się po strzelnicy, zaczniemy od tego, poruszamy się po strzelnicy z rozładowaną bronią, nie podpinamy magazynków. Oczywiście karabiny, jak macie torby, to wkładacie sobie do torby. Jak wozicie normalnie, mogą być flagi, nie muszą być, oczywiście nie mogą być podpięte magazynki do karabinów. Słuchajcie, może zaczniemy od w ogóle opisu, gdzie są tory. Tor numer 1 to jest Barricade Run. Znajduje się w tamtym kierunku. Po tym torze dobrze jest umyć sobie, przepłukać sobie, czy też umyć, czy wyczyścić pistolet. Ok? Bo tam jest, i to jest tor, na którym będziecie, zmoczycie sobie, nie ma dziewczyn? Zmoczycie sobie jaja. Ok? Drugi tor, Sarin, swoje. Drugi tor, Sarin. Na tym. A, czekajcie, jeszcze wróć. Sędziowie na torze numer 1, na torze pierwszym, czyli Barricade Run. Łukasz, Ola, Olga, Ola, dobrze, Ola i Piotrek. Tor numer 2, Sarin, tam biegacie w masce, maska full face typu wojskowego, filtry, jeżeli ktoś będzie miał jakieś takie, nazwijmy, ciulate filtry, to dostanie nasze, tym się nie przejmujcie.
Rozporek zapnij Lebiego.
Może być słone. Na torze Sarin sędziami jest Korpus, Bartek, Przemek i Joanna.
Brawo dla sędziów!
Ale to nie pomoże.
I słuchajcie,
Dec, deku!
i na tym torze bardzo często zdarzają się zacięcia pistoletu, bo będziecie się delikatnie grzebać w piachu.
Za twarz!
To tylko taka mała, mała podpowiedź. Tor Bridgers Job, czyli ten tutaj, który jest oznaczony Direct Action. Na tym torze mamy Majesia, Iza i Piotrek. Ja pierwszy zacząłeś klaskać.
Pierwszy byłem, tak? Tak?
Pierwszy wypadasz.
I ostatni tor czwarty.
To już można klaskać.
Buggy Race, na którym jest Anka, Szyszol, Mirek
Oni są na torze, bo tam coś z Antosem. I Wituś.
i Witek.
Kowboj nam. Młody kowboj.
I to jest kolejność tych torów jest taka, jak wyczytałem.
Cowboy.
To jest taki kurwa tunel niespodzianka. I zdarzało się, że nawet 4 magazynki 30-nabojowe brakowało. Dobra, chodźcie, kurwa, bo... I mówię poważnie teraz całkowicie. Jeśli po tym torze nie rozbierzecie broni, kurwa, w tym wiadrze nie umyjecie albo gdzieś nie pójdziecie umyć rozebranej broni i wysuszenie, nie postrzelacie.
To wiadro jest do mycia, a nie do...
Ja myślę, że niektórzy przestaną już tutaj strzelać, ale to życzę wam jak najlepiej. Dobra, panowie, zaczynamy. Maskę odkładacie tutaj do tej bocznej torby. Filtr wyciągacie nasz, wkładacie swój. Kamizelka, hełm, rękawiczki, to z czego strzelacie. Na siebie plecak i idziecie za mną. Tutaj jest zgoda przed wejściem do czego? Do auta, żebyście już sobie wpięli magazynek, wpięli, nie przeładowali. Wpięli magazynek do krótkiej broni, no bo możecie nie postrzelać. Wchodzicie do auta, do długiej broni dopiero podkładacie magazynek tu. Jak będziecie gotowi, mówicie mi, że jesteście gotowi, pada komenda ładuj, komenda ładuj mówi wszystko. Nie? Odciągnięcie, wprowadzenie naboju do komory nabojowej, kto ma jakieś tam zjeby kurwa psychiczne z wojska, jakieś presy czy jakiś, czy chuj, jak to się nazywa.
Na topie.
Na topie kuźwa bardzo słynne jest, nie? Ważna rzecz, po wyjściu z auta, gdziekolwiek się przemieszczacie, broń do dołu. Przeładowanie broni, będą gdzieś tam bronie będą przeładowywane, broń musowo do dołu. Za podniesienie broni do góry jest poważna procedura. I teraz tak, pada komenda ognia. Na timer. Dźwięk jakiegoś tam, kurde, będzie piskaty. Oszczeliwujecie cele papierowe z karabinu. Jest ich 10. 5 po lewej, 5 po prawej stronie. Jak skończycie strzelać te 10 celi, powinniście wystrzelać cały magazynek i obowiązkowo wymiana magazynku. No chyba, że ktoś ma tam competition i gdzieś tam, nie wiem, takie magazyny, że to nie będzie wymieniał. Ale o co chodzi? Po 10 celach papierowych jest gong pomarańczowy. Macie prawo do niego oddać maksymalnie 4 strzały. I to wygląda tak. Jeśli za pierwszym razem traficie, za drugim, za trzecim, odpinacie magazynek i celowany ogień do gongu. Jak go traficie czwarty raz, to jest broń rozładowana.
No i jest alfa.
I jest alfa. To jest dodatkowy punkt. Wychodzicie z auta, podchodzicie tutaj do tego tunelu. Tu ubieracie maskę. Tu odkładacie broń w kierunku, to jest strefa bezpieczna, powiedzmy ten fuzak, tak? Ta flaga. Tu ubieracie maskę.
Maska musi być obowiązkowo tam przygotowana tak, że nie ma być prawa filc skręcony razem z ryjotwarzem. Tutaj łączycie, zakładacie maskę, zakładacie hełm. Hełm ma być obowiązkowo zapięty. Rękawiczki obowiązkowo mają być, okulary. Okulary, szkiełko od maski traktujemy jako ochronę przed odpryskiem. Ale jeśli będzie sytuacja, że ktoś z Was chce za wszelką cenę mieć swoje okulary, nikomu nie zabraniam. Nie? Broń zostaje. Pakujecie się do tego tunelu. I to jest ta jebana kurwa niespodzianka, nie? Jak się nie przygotujecie, to nie postrzelicie. Ola jest pigułą. Wychodzicie z tunelu, biegniecie do zasłony. Przed zasłoną jest opona. Wchodzicie do opony dwoma nogami, tam dopiero wprowadzacie nabój do komory nabojowej. Z prawej strony cele do pistoletu oszczeliwujecie prawą ręką, z lewej lewą ręką. Możecie oddawać strzałów ile chcecie, tak? Doszczeliwać, bo to już tu będziecie, co niektórzy będą bardzo wyjebani. Ale my liczymy 3 najlepsze przy strzeliniu. Jeśli będzie 10, będą 3 alfy, ja wam zaliczam 3 alfy, delty mnie nie interesują. Tak? Każdy cel ma być ostrzelany minimum 3 razy, no ale jak zrezygnujecie, bo nie jesteście w stanie trafić, no to po prostu wpiszę wam 3 misy i tyle, tak? Najważniejsza rzecz, cel musi być ostrzelany, bo jak celu nie ostrzelacie, to jest procedura. I dodatkowo misja. Tak jak mówię. Tam, jak już stwierdzicie, że ostrzelaliście wszystkie cele, broń do kabury. Nabój będzie w komorze nabojowej. Zabezpieczać kabury jak macie. Przebiegacie tutaj, bierzecie karabinek i pakujecie się do środka tak, aby wasz pas był na tej belce. Czyli nogi wystają tam. Tam przeładowujecie karabinek i znowu sekwencja do 5 strzałów z rozładowaniem do dołu. Wychodzicie tyłem. To jest dopiero początek. Jak stwierdzicie, że wszystko znaleźliście przed beczkami, przechodzicie górą beczki i znowu szukacie celi, bo może być inny kąt widzenia. Teraz uwaga. Jeśli będzie tarcza stała gdzieś pod jakimś kątem, zwracajcie uwagę, z której strony strzelacie. Bo jak strzelacie, strzelicie mi z lewej strony, przepraszam, z tej strony, z lewej strony w kąt w naszą stronę, no to będzie dekwa. Nie? Wiecie, o co chodzi. Jak ostrzelacie wszystkie cele papierowe i stwierdzicie, że ostrzeliliście, mówicie mi papier stop i wtedy ja wam pokażę dwa cele czerwone gongi.
Do tych gongów z postawy stojącej, z wolnej ręki, nie możecie się o nic oprzeć, z miejsca. Ja wam pokażę tu. Tam jak staniecie tu, też się nic nie stanie, jak dacie krok do przodu, też się nic nie stanie. Nie macie prawa wyjść za stół. Sprzed stołu strzelacie po 3 razy do gongu. Po 3. Czyli 3 do jednego, 3 do drugiego, procedura rozładowania i dostrzelenie, rozładowanie, obojętnie do którego. Jo!
A, ktoś ma klaustrofobię?
Ej, słuchajcie, chłopy, i teraz kurwa, bo to nie ma wstydu, nie?
Albo nie wie, że ma?
Powiedzieć wcześniej, ja nie mówię, że ja będę pomagał, ale po prostu.
To możesz ten Kowalowi ładować ammo potem do Glocka. Dwa magi na szybko.
Jak chłopaki wyjdą z toru, to już sobie podejść do auta, dobra?
Mhm.
Gotowy? Maska przygotowana do środka.
Kurwa, czas.
Masz okularki?
Tak.
Mam.
Ładować?
Ładuj! Nie, nie, nie strzelaj. Nie strzelaj, nie strzelaj. Dobra. Gotów?
Gotów.
Uwaga.
Chodzisz tutaj, prawa ręka, prawa strona, lewa ręka, lewa strona. Biegiem.
Ładujesz magazynek dopiero, jak będziesz się skierowywał do dziury. Dobra, teraz możesz podłączyć magazynek. Możesz podłączyć. Hit! Miss! Hit! Hit! Wyjmij magazynek, ostatni strzał do gonga. Hit! Wychodź tyłem. I z lufą w dół. Tak. Korek!
Znaczy, no dobra, koledzy. Ładuj. Powolutku, jest. Już trochę nerwy rozjechały i powolutku. Idziesz dalej. Idziesz dalej. Prosto, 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 dawaj. Możesz podejść blisko. Szukaj celi. Wychodź. Już szukaj. Okien, zasłon, wychodź na zewnątrz. Okien, zasłon. Wszędzie mogą być cele. Przechodź na drugą stronę. Tu. Szukaj celi.
Stąd gdzieś do gongu, po 3 razy. Do drugiego. Rozładuj i doszło. Pod spodem. Nisko. Nie wchodź. Po 3 razy pamiętaj.
Nie ma.
Dobra. Rozładuj. Strzał kontrolny. Zdejmij maskę. Będą chcieli wyciągnąć pistolet, żeby przejść tunel, możecie wyciągnąć. Tak, bo sytuacja może być. Jak
Jak tam?
Kurwa.
Co, niedobrze?
Kondycja.
Chodź, załaduję się tutaj.
Zero.